Program powstaje przy wsparciu sklepu Planeswalker.pl. Single, produkty sealed, akcesoria wszelkiego rodzaju, turnieje stacjonarne i o wiele więcej znajdziecie właśnie tam. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Magic for Fun. Dzisiaj zajmiemy się deckiem Abzan Constellation, który powoli zaczyna rozkręcać się i działać coraz lepiej. Może nie jest jakiś topowy, ale to jest niesamowicie przyjemny w graniu i w ogóle fajny pod względem zabawy. Tak więc zobaczcie, o co chodzi. Deck Abzan Constellation składa się głównie z trzech rodzajów kart, pomijając lądy. Z kilku kreatur, kilku sorcery, czy też instantów oraz mnóstwa, mnóstwa enchantmentów. Przez te pierwsze dwie grupy przejdziemy dość szybko. Na początek mamy Elvish Mystic jako komplet oraz komplet Herald of the Pantheon. Elvish Mystic nie powinien być niczym dziwny w tym decku. Ostatecznie chcemy być troszeczkę szybsi niż przeciwnik, zwłaszcza że im więcej many, tym więcej możemy kreatur wystawić, więc jest to logiczna sprawa. Natomiast Herald of the Pantheon jest jedną z dwóch kart, która dała tej talii nowe życie. Po pierwsze zmniejsza koszt większości naszych zaklęć, czyli enchantmentów, o 1. Po drugie zyskuje nam jedno życie za każdym razem, jak zagramy enchantment, więc robi psikusa deckom, które są bardzo agresywne i chcą nas zabić jak najszybciej. Raczej jeżeli nie ma takiej potrzeby, to nie będziemy go używać do blokowania, nie chcemy go w końcu stracić, bo ma być silnikiem napędowym naszej talii. Jeżeli chodzi o sorcery, to mamy ich tylko kilka. Thoughtseize jedynie w ilości dwóch sztuk. Jest to spowodowane dwoma faktami. Po pierwsze, nie chcemy go zagrywać w wczesnych turach, ponieważ mamy lepszą opcję na to, którą za chwilę Wam pokażę. Ma być raczej opcją na pozbycie się największych zagrożeń przeciwnika, takie jak Elżbieta, czy Atarka, czy jakieś inne wielkie bydlaki, które wchodzą na pole i całkowicie zmieniają sytuację na nim. W tej talii znajduje się również Kruphix Insight, czyli taki sorcery zatrzymany, który odsłania aż 6 kart z góry naszej biblioteki. Możemy wtedy wybrać do 3 enchantmentów i dodać do naszej ręki, a resztę odłożyć na cmentarz. Tak więc pozwala nam ta karta napełnić naszą rękę, a zazwyczaj dobranie tych dwóch, trzech enchantmentów nie będzie stanowiło żadnego problemu. Zwłaszcza że mamy ich w tej talii aż 23. A skoro o nich mowa, to przejdźmy do nich. Zacznijmy od Brain Maggota, który jest tutaj na 4 sztukach. Jest to właśnie ta karta, o której wspominałem, mówiąc o Thoughtseize, takie jakby zastępstwo dla niego. Co prawda droższa jedną manę, ale spełnia te dwie funkcje, czyli pozbywa się kart z ręki przeciwnika, dodatkowo jest enchantmentem, więc aktywuje konstelację. Klasykiem dla decku opartego na enchantmentach i w ogóle dla większości zielonych talii obecnych w standardzie jest Courser of Kruphix. Stworek za 3 many 2/4, który zdominował w pewnym momencie standard. Nie będę się specjalnie rozwodził nad tym, dlaczego uważam go za świetną kartę, bo robiłem to już wiele razy. Natomiast powiem ogólnie, że pozwala nam grać jakby z dodatkową kartą, bo ta na górze talii też się liczy, pozwala nam przewidywać przyszłość, do tego odzyskuje nam życie i jest wielką ścianą, więc wszystko w jednej karcie sprawia, że jest naprawdę czymś wyjątkowym. W slocie zatrzymany mamy jeszcze dwie karty. Jedną z nich jest Pharika, God of Affliction. Poza tym, że jest to legendarny enchantment kreatura Bóg w jednej karcie, To dość szybko może stać się stworkiem 5 na 5 zatrzymany, niezniszczalny do tego. Poza tym ma dość fajną abilitkę, która pozwala nam exilować karty z cmentarza i kłaść tokeny 1 na 1 na polu właściciela exilowanej karty. Te tokeny dodatkowo będą miały Death Touch i są enchantmentami, więc będą również uruchamiać Constellation. Natomiast jeżeli chodzi o ten kartonik, to mam tutaj pewne wątpliwości i wyjaśnię Wam je za chwilę, gdy przejdziemy do drugiej, najważniejszej karty w tej talii. Jednak wróćmy na razie do slotu zatrzymana, ponieważ wśród nich znajduje się jeszcze Banishing Light. Grany tutaj na 4 sztukach. Po pierwsze jest to enchantment, który stanowi removal, czyli tak jak każdy enchantment znowu namnaża nam konstelację, natomiast sam jego efekt, który pozbywa się praktycznie każdego zagrożenia, jakie obecnie może wystąpić w standardzie, sprawia, że jest niesamowicie dobre. Tak naprawdę unika go tylko Stormbreath Dragon, ale na to mamy już inne opcje, które pozbędą się go w ogóle z ręki. Teraz przechodzimy do droższych troszkę kart. Kolejnym enchantmentem, jednocześnie kreaturą, którą grałem w tym decku, jest Eidolon of Blossoms. Stworek 2-2 za 4 many nie jest jakiś mega, ale fakt, że jest ta konstelacja, która dobiera nam karty, gdy tylko on lub inny enchantment wchodzi na pole gry po naszej stronie, jest niezłe. A gdy mamy dwa Eidolon na polu, jest po prostu kosmicznie dobry, ponieważ za chwilę będziemy dobierać dwie karty i nigdy na nich nie zabraknie, a przeciwnik będzie musiał szybko odpowiadać na nasze zagrożenia, będzie musiał starać się kontrolować sytuację na naszym polu gry, no ale może mu to akurat tutaj nie wyjść. Zwłaszcza, że będziemy mieć cały czas armię w ręce, którą będziemy mogli wystawiać. Przechodzimy do najdroższych kart talii. Pierwszymi z nich są trzy sztuki Doomwake Giant, kreatury obdarzonej Constellation, która sprawia, że stworki przeciwnika otrzymują -1, -1 za każdym razem, jak jakiś enchantment lub jak on sam wchodzi na pole gry. Pomyślcie więc, co się stanie, jeżeli będziemy mieć dwie sztuki tej karty na polu. Cały czas co turę będziemy zadawać przeciwnikowi -2, -2. Pod warunkiem, że będziemy stawiać jakiś enchantment, ale nie będzie z tym raczej w tym decku problemów. Ale nawet jedna sztuka tej karty jest ok, ponieważ pozbywa się wszystkich praktycznie tokenów, jakie obecnie grają w standardzie, na przykład tych pochodzących od Elżbiety, czy tych z Rabble Mastera. Ostatnim enchantmentem, a zarazem drugim najważniejszym tej talii, jest Starfield of Nyx. Składa się on z dwóch efektów. Pierwszy z nich mówi, że na początku naszego upkeepu możemy wybrać enchantment z naszego cmentarza i wstawić go z powrotem na pole gry. I oczywiście ten efekt jest potężny, ponieważ znowu aktywuje konstelację i rozbudowuje nam pole, ale to jest właśnie ten moment, gdy on tutaj koliduje z Phariką. Więc czasem może nam tutaj to nie wyjść, ale zazwyczaj przecież będziemy się starać grać na tyle mądrze, żeby nie było z tymi kartami problemu. Drugi efekt tej karty sprawia, że tak długo jak mam 5 lub więcej enchantmentów na polu gry, każdy enchantment, który nie jest aurą, staje się jednocześnie kreaturą, która ma bazową siłę i wytrzymałość równą łącznemu kosztowi many danej karty. Tak więc taki Cursed Kruphix stanie się 3 na 3, Eidolon of Blossoms będzie 4 na 4, Brain Mago 2 na 2, Banishing Light będzie nagle stworkiem 3 na 3, A jeżeli będziemy mieć dwie sztuki Starfield of Nyx, to będą one wzajemnie się wspomagać, więc one same będą stworkami 5 na 5. Więc karta raczej potężna, nie sądzicie? Jeżeli chodzi o lądy, to jest ich tutaj tyle, ile wypada mieć w midrange'u, czyli 24 sztuki. Przejdę przez nie szybciutko, bo nie ma sensu po prostu się tutaj rozdrabniać. Ich wybór jest dość logiczny, no i oczywisty. Jako że deck należy do grupy Abzanów, tak więc koniecznie musimy tutaj grać na Sandsteppe Citadel w dwóch sztukach, ponieważ wolimy zagrywać Temple. A skoro o nich mowa, to podobnie jak w przypadku Cytadeli, tak i tutaj mamy dwie sztuki. Temple of Plenty, Temple of Silence oraz aż cztery sztuki Temple of Malady. Są o tyle dobre, że robią ten scry, więc zwiększają szanse na dobranie odpowiedniego enchantmentu. Jako że deck jest przede wszystkim zielono-czarny, to gramy również na trzech sztukach Llanowar Wastes, tak żeby było nam po prostu łatwiej coś wystawić, a poza tym karta daje opcję na pierwszoturowego Elvish Mystic czy drugoturowego Herald of the Pantheon. Nie mogło zabraknąć też fetchlandów, czterech sztuk Windswept Heath, które szukają forestów występujących na czterech sztukach lub plainsów występujących na dwóch sztukach. Myślę, że sideboardu nie będę tutaj omawiał, ponieważ każdy konstruuje go sobie sam w zależności od mety, jaką przewiduje, więc nie byłoby sensu robić czegoś takiego. Ogólnie uważam, że talia jest fajna i dość niedroga wbrew pozorom. Tak naprawdę jedyną kosztowną kartą jest tutaj Thoughtseize, który jednak można czymś innym zastąpić, zwłaszcza że gramy na tych czterech sztukach Brain Maggot. Z tego, co testowałem, jest również dość prosta w pilotowaniu. Jeżeli chcemy zająć dobre miejsce na turnieju, to musimy oczywiście opanować konkretne matchupy z różnymi taliami, no ale tak jest w każdej talii, jeżeli chcemy grać nią na poważnie. Należy pamiętać, że jedynym powodem, dla których ta talia wróciła do łask graczy i radzi sobie jakoś w miarę, jest fakt, że wydrukowano Herald of the Pantheon oraz Starfield of Nyx. Jest jeszcze jedna karta, którą wam teraz pokazuję i uważam, że można było ją tutaj spokojnie dodać na jednej sztuce. Widziałem wiele buildów, które tak robiły i powiem szczerze, że ciężko z tym wygrać, jak się rozkręci. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał i polubić go na fejsie, być na bieżąco nie tylko z filmami, ale także z innymi treściami, które tam publikuję. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tej talii i jakie jest wasze doświadczenie w graniu nią lub przeciwko niej. Czy w ogóle spotkaliście się gdzieś z tą talią? Według mnie jest bardzo ciekawa, zobaczymy, jak jest według was. Do usłyszenia, cześć!